Ciągaj złamasa w takie gry.
Nie tu, nie tu, nie tu, wróćcie, wróćcie, szybko, szybko, szybko.
Tomb Raider, biegniemy. Boże, ta muzyka mnie rozpiernicza.
Ale zrypałaś.
Nie wzięłam apteczki.
Nie tu, nie tu, nie tu, wróćcie, wróćcie, szybko, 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 szybko. Nie tu!
Nie wiedziałam, że to... No nie! To już było przegięcie. Czuję się zawiedziona.
Kolejna próba.
Jestem taka gruba, że kamienie się pode mną podsypują? Biegnij! Czemu ona się nie łapie? O Jezu, zginę, no nie.
Do góry, do góry, szybko, szybko, szybko.
Dupę mi podpierniczą! No, w dupę mi wbili, ojej.
No dobrze już było.
No, pięknie było, rzeczywiście.
Biegnij.
Biegnę. Skręcaj, kobito, skręcaj. O, już myślałam. Już myślałam, że mnie znowu pokroją. Biegnij! No pewnie.
I, i dupa.
Dupa. Blada. Dziękujemy. Dawaj, laska. Pod paska ci trzaska.
Teraz przez te noże musisz przeskakiwać. Szybko, szybko. Skacz! Brawo! Skacz! Skacz! Biegnij, biegnij przed siebie, nie podnoś tego! Biegnij! Wow, dobrze.
<laughs> O Jezu!
Dobrze, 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 biegnij cały czas.
O Boże!
Teraz tutaj na lewo, szybko, szybko, lewo, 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 wróć się. No, tu, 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 tu. I stój, niech się zapadnie. Wpadnij w tą dziurę. Cholera, zrypałaś.
No prawie! A co się stało?
Dawaj, dawaj. Biegnij, biegnij, biegnij.
Znowu mi dupę utnie!
Cholera. Dobrze. Dobrze, biegnij, biegnij. Tak jest. Biegnij, spokojnie. Tylko musisz tam teraz w tą dziurę wpadnąć. I tutaj od razu na lewo. Dawaj, dawaj, dawaj. Jaj.
Klapa.
Jaka gleba wzięła się?
A tak
Tyle życia miałam! No co jest?
Zada Pod, podejdź, podejdź, dawaj, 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 da, dawaj.
No nie! Puściła!
Nie.
Puściła!
Masz trzymać klawisz.
Ona puściła.
Musisz klawisz trzymać.
No tempa brunetka. Chciałam powiedzieć blondynka, ale...
No, no to.
Tempa dzida.
Za daleko, podejdź, podejdź, podejdź. Dawaj, dawaj. O, właśnie. I dzida do przodu.
Jezu, znowu mam zarąbiste życie, nie? Mhm, mhm. O Boże. Tyle nerwów na raz nie, nie zniosę. Gramy. Hej. Boże. No skacz! Tempa dzida, no. Biegnij!
No dobrze, ładnie. Jak to spieprzysz, to jesteś głupia.
Jestem głupia bez tego! To będzie dobre. I tak zaraz spieprzę, ale kij.
<laughs> Musisz w tą dziurę wbiec teraz tylko. Dawaj, dawaj, obracaj się. O, i stój. Brawo, dobra. Zapisz grę. Zapisz grę. Ha, udało ci się.
A zresztą nawet życia mi nie żarło nic!
Ha, widzisz?
Ach, kurde, warto było.
Kto...
A już chciałam, nie wiem, weź nawet nie licz mi.
Ile razy?
Ciągaj zła masa w takie gry. Nie wiem, teraz to już jakieś grzyby się toczą.
Nie, to są talerze, tak.